I witam, witam na nocnym update'cie. Tylko za bardzo nie ma co tutaj mówić, <clears throat> ale powiedzmy, że jest co powiedzieć. Była sobie falka, pierwszy impuls, miała korektę, ma i drugi impuls. I tu zaczynają coś malować i w niej są takie trzy wypchnięcia. Powiedzmy, że tu jest pierwsze. No, ciężko, bo jest zbyt płaska <clears throat> wywnioskować, ale chyba tak będzie. I tu będzie trzecie. Jakieś trzecie, czyli w nocy albo zaraz przebiją tutaj się troszeczkę wyżej. O, coś takiego i kolejny impuls w dół. Kolejny impuls, kolejna fala wyprzedażowa na ujku. I oczywiście drugie zejście, drugi impuls fali będzie kopią trzeciego. No zawsze to samo jest. Zasada jest wszędzie taka sama, a ja ją będę wszędzie powtarzał miliard razy. No i tu się pojawi ten wzorek, takie coś się pojawi i zakończy się ta fala. To pewnie jutro rano będzie, no może za dnia, i będziemy ładować longi. No taka jest rzeczywistość. Szokująca, wiem. Ładować longi w trendzie spadkowym. No tak, bo moim zadaniem będzie, znaczy moim celem jest łapać te falki chyba na tych M30, no bo co mi innego zostało. <laughs> No przecież nie będę trzymał tutaj tych esek kilka miesięcy, bez sensu. Tak sobie będę skakał. No, więc prawdopodobnie tutaj lekko wybiją i znów będą schodzić. Ale chyba nawet bardziej niż tu, w sensie większe jeszcze będą spadki niż to, co tutaj było. Tak mi się coś zdaje. No tak poszerzyli to. Może będzie głębsze spadki, a może wcale nie. No zobaczymy. Zobaczymy, jak mi to pójdzie to malowanie tego wzorku. I wtedy będziemy budować siatę. Siatę na longi. No, to jest ujek. <clears throat> Na Dow Jones no sytuacja jest podobna. Znaczy podobnie idą. Zobaczcie, też są trzy wypchnięcia. No szok. Znaczy też trzy takie wypchnięcia w korekcie. Pierwszy impuls, drugi. Nie, normalnie lustrzane odbicie. Jestem w szoku. Tu jeszcze coś jest godnego uwagi. W tym drugim wypchnięciu i znów korekta. A oni dopiero zaczynają budować. Trochę są opóźnieni. Muszą się pospieszyć. Muszą się pospieszyć i to wszystko to szybko namalować te trzy tutaj pchnięcia. No.
Trzy pchnięcia szybkie. A za bardzo nie wiem, co to jest. O, to też należy do wzoru w tym drugim wypchnięciu. Damy inny kolorek. No, o, coś takiego. I tu będą trzy. I tu będzie konsola, która będzie kopią. Jedno i to samo w kółko i zepchnięcie w dół. Trzeci impuls. Trzeci impuls jakiejś tam długości, który będzie miał oczywiście ten wzorek. Ten wzorek z drugiego wypchnięcia. Drugiego zejścia, no, z drugiego impulsu. Ok. No to o, coś takiego namalują. Coś takiego namalują. I GC, no na GC czekamy na TP, bądź się nie doczekamy. Któż to wie, wybili trochę lotów. A trochę pozycji tu wybili, no niestety. Ja no chyba będę musiał walić po 100 lot. <laughs> Okej. No, czyli tu czekamy, chyba że się nie doczekamy, chyba że coś innego wymalują. No, też jest to możliwe. GCK jest ten najmniej pewny ze wszystkich chyba. A funt jest szalony. I EURCAD. No albo to przebiją, wywalą w kosmos, albo będą szli w górę. A patrząc z M30 to wygląda tak, że oni dopiero coś malują. Dopiero tą korektę i gdzieś tutaj kopię zrobią. No tak przynajmniej to wygląda, ale wcale tak też nie musi być. O, no, standardowa procedura. Trzy impulsy przydzielone dwiema korektami. Jedno i to samo. No, prawdopodobnie tak, ale jak zwalą się, też będzie ok, nikt nie będzie płakał. No ja nie będę. Wy chyba też nie. No i tak się sytuacja ma. Wprawdzie tutaj w tej pierwszej korekcie na GCK są tu takie zjazdy góra-dół, góra-dół. No uznaję, że to jest powiększone, więc te sobie zjazdy robią i prawdopodobnie dojdą do typeków. No, to taki szybki update'cik nocny. Pozdrawiam wszystkich. No to hej.